Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.
W kolejnym moim filmie. Słuchajcie, dawno się nie pojawiały filmy z moimi zakupami, a że dzisiaj byłem na zakupach w Lidlu, postanowiłem wam pokazać, co zakupiłem. Zaczynamy. Dobra. Pierwsza rzecz. Kasza manna, która będzie przeze mnie dodawana czasami do płatków owsianych albo jako zamiennik płatków owsianych. Oczywiście z serii Nessa. Nowy, nowa rzecz, jaką znalazłem. Makaron świderki Tiradel. Jeżeli chodzi o makro, to jedenaście przecinek dwa gramy białka, siedemdziesiąt trzy przecinek osiem gram węglowodanów i uwaga, zero przecinek dwa grama tłuszczu, czyli praktycznie beztłuszczowy makaron. Wiem, jest to tak naprawdę zwyczajny makaron jak każdy inny, ale jego cena mnie po prostu powaliła, dlatego kupiłem i to od razu dwa opakowania. Następnie oczywiście sól morska. Kolejna rzecz. Sos z pomidorów. Polecam wam ten sos z racji na jego skład. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent pomidorów, a reszta sól. Tak więc naprawdę spoko, zwłaszcza jako sos do spaghetti czy do jakichś makaronów. Też zakupiony ob dwa. Oprócz tego była promocja na groszek. Kupiłem cztery puszki z racji na to, że jak dobrze wiecie, yy, łączenie różnych źródeł węglowodanów, znaczy białek yy, z warzyw powoduje, że mają pełny profil aminokwasowy, tak więc zawsze kupowałem fasolę, dziś kupiłem groszek. No i różnego rodzaju mieszanki warzywne. Warzywa na patelni po włosku, fasolka szparagowa, brokuły i zupa jesienna. Tak to wygląda. Dzisiejsze moje zakupy. Jak widzicie, za wszystko zapłaciłem czterdzieści trzy złote i dziesięć groszy, więc wydaje mi się, że rachunek wyszedł całkiem spoko za to wszystko, co tu mamy. Jeżeli ktoś by się pytał odnośnie tego makaronu, o którym mówiłem, no to za jedno to opakowanie złoty dwadzieścia dziewięć, czyli za kilogram dwa pięćdziesiąt osiem. No słuchajcie, według mnie jest to naprawdę dobra cena, dlatego kupiłem właśnie ten makaron. Dlaczego nie kupiłem więcej? Ano dlatego, że jak widzicie, tutaj mam jeszcze swój ryż. A oprócz tego mam jeszcze kupę różnego rodzaju innych produktów typu jajek, yy, wołowiny czy też ryb. Dlatego tak to wyglądało w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie. Róbcie, na, róbcie co chcecie, udostępniajcie na fejsie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro.
Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.